No i sobota rano, ósma, zapowiada się piękny dzień dzisiaj. Mróz już schodzi, tu dalej na daszku już fajnie, samochód chodzi. Zobaczcie, karmiki wczoraj powystawiałem wszystko, bo wiecie, no to, to jest... Rozwalają te żarcie, szukają tego, co lepsze w środku. No i wczoraj mnie trochę nerwy już wzięły na to. Wystawiłem te karmiki i wczoraj praktycznie nie dostały żryć. Na wieczór tylko trochę tam lepszego im żem sypnął na podwórko. Pochodziły, tu powywracałem te karmiki, a niech z podłogi wpierdalają jak... O, tam jeszcze o trochę, ale to... No dobra, odpuścimy im. Dzisiaj już dostanie ta. Te młode, nie wiem, to mrozy teraz na tych nocach i to takie. Wczoraj chyba z minus cztery, dzisiaj ile było w nocy to nie wiem, ale wczoraj to woda pozamarzała wszystko. W gołębniku nie zmarzła, ale <clears throat> tu na wybiegu co stała, no to zmarzła woda. Co, głodne? Zaraz wam coś przyniesę. Pewnie i picia nie mają. Jest picie czy nie ma? Eh, puściuteńko. Puś, puściuteńko. Postanowiłem nagrać, bo jak wiecie, ja bardzo lubię te siwe waszwance, to mówią siwe waszwance, siwe białoogony. No różnie na to mówią wszystko. Ale wczoraj się trafiła okazja na grupie. Chłopak tutaj niedaleko wystawił jedną parę, żebym myślał, o, okazało się, że są dwie. Pojechałem, wziąłem dwie pary. Tak jak widać, praktycznie one są bez kuprów. Tam jeden chyba ma jedno piórko czy coś takiego. O, przywoziłem je w tej klateczce. Jeszcze jest jajko, bo on z jajek zdjął, mówi, dam ci jajko, dawaj, mówię, wezmę. No, o, łap ostrość, fajne. Fajne dwie parki. No to, o, jest. A ten ma to, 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 a piórko. No tak widzicie, nie chcę ostrości łapać. O, teraz fajnie. No i dwie takie pareczki na kolor, tak jak lubię. Parzyste, sto procent lężne, więc... A czy to będzie latać, czy nie będzie latać, to już mnie to tam Byle robiły parę akułek i ja już z nimi radę dam. Tu czajki nie chodziły i popoobrabiałem. A jeszcze chłopak tam mnie obserwuje i ogląda, chciał, żeby zrobić sobie zdjęcie. Więc będzie i zdjęcie, pyk zdjęcie. I pozdrawiam serdecznie. Zobaczcie, wtorek po obiedzie, mokre całe siedzą, piętnasta dopiero żem wrócił. Z działki przyjechałem, no ale co, zamknę ich? Nie zamknę ich, no bo i po co? Tam mi paczki przyszły. Bo zobaczcie, tutaj się, o, nie ma, że po dziesięć półek mają. Żałobniczka mi jajka gdzieś tutaj zniesła, luźne, bo nie mają półki. O, wszystko siedzi pogrodzone, tutaj te siwe waszwance, dwie pary. One się fajnie wabią w tych półkach. O, przywiezłem im słomy pszennej. Jeździłem, jeździłem, załatwiłem sobie. Znalazłem co gnojasie. Jakoś wam powiem tak, nie chcę zapeszać, ale te mrozy tam powoli jakoś bokiem, bokiem przechodzą. Tutaj, tutaj są do zaobrączkowania zaraz będą. No w sumie nie zaraz, tylko już muszę iść po obrączki, bo potem się tak ciężko zakłada. O, będzie fajny gnojasiek. Drugi też jest to. O, tu są następne. O, tu jest jakie berbecie. Widynek, co? Jeszcze się złościsz? No, powiedz, jak ja mam się nie złościć, jak gdzieś mi ogon wyrwał. O, poobrączkowane. Pod tym masłowym. A, tu jedne młode jakie wyszły ciekawe. Tutaj co się stało? A, na, nosiły. Pokaż to się do kamery, do publiczności. Ten jest z kuprem. I a ten to ma tak dosłownie z boku jakieś tam pióreczka. Ale o, poobrączkowane. Sprzątałem im w tych półkach, nie półkach. O, te młode to leją strasznie. Czemu wy tak lejeta? Kurwa. O, tutaj jest jeden. On od początku był sam. Ale o, czyściutki. Murzynek już o, wyskoczył. On już po, po podłodze śmigał. Miał ogony i znieszył. Następne jajka. O, Blajminderek też jest. O, jajka. Tutaj się coś szykuje. Tutaj są te jasne. Tutaj siedzą na jajkach. O, tutaj coś zniesło. Tutaj to ja nie wiem, czy siedzi. No niekoniecznie siedzi, bo to jajko jest zimne. O, i waszwance będą jedne. Tutaj o. Tutaj coś ma? Kurwa, już są jajka. Tu się szykują. Tam to nie wiem, ale tu o.
Mają, mają jajka. Murzyniaków dwoje. Pokażta się. Takie nie za specjalne od dołu, żem patrzył, ale o, plecy ładne groszki. A tamten zwykły, ten groszek. Tutaj jest chyba, o, wylociak. Tutaj się chyba wykluły też, no jak to nie są. Tutaj już o, spod białoogonów. Tutaj jest spod, spod białoogonów. One nie już? Spokojnie. A, wykluły się już. O, tutaj są, ale te jajka. Tutaj to większość chyba będzie czysta, one poznosiły w te mrozy. Co jest z wami? Tutaj jest po moich młodych, o, wylot na jedno, a drugi będzie groszek. O, groszek i wylot, nie wiem, na dwa lub trzy. O. A masz, a masz skówkę ładną, że się upierdzielił na maksa. Tutaj też widynki. Obydwu żem ogony powyrywał i, i się udało nawet uchować, wam powiem, dwoje koków. Nawet się nie spodziewałem. Tu murzyniaki następne. Tutaj coś jest, czy nie ma? Nawet nie wiem. O, w szwance. Coś tam, coś tam kombinują. Tu jajka. O, tu się szykują, tu się szykują. Tutaj coś zniesło jedno jajko. Ale to jajko jest zimne. I spod toplerów co żem nachował. Powiedziałem, że zostawię jedno jajko. O. <laughs> Gnój mały. O. No, łap ostrość. Jest gnojek jeden. Jest taki. A drugi jest taki, o. Z kuprem, bo z kuprem, ale... Ale rodzeństwo stworzyłem, że brachta. Ten toplerek jest bardzo ładny. Ten toplereczek jest spoko. Ech. Tutaj nie wiem, jakieś jaśniaki. Coś ten telefon ostrość dzisiaj tak traci mi mocno. Jedne jaśniaki, drugie. Tutaj już wasance zniesły, o. Jest tego. Pasiatę chyba powinny zaraz zjeść, bo widziałem, że się ganiały znowu. Kurwa, będzie tego, pany. Tutaj chyba zniesła, prawie mnie zabiła. Ale zniesła. A i tutaj jest dwoje berbeci. O. O, następnych dwoje. Kurwa, będzie tego. Dobra, idę po tą drabinę. Poczekajcie. Dobra, jest drabinka, gdzieś mi ten film tam gdzieś coś przerwało. Nie wiem, co to będzie. Tam niby jakiś jasny leci do tego jajka, ale... To jest samica, ale czy będzie siedzieć? Nie wiem. Tu są młode. Tam muszę za chwilę iść potem. A tutaj siedzi, o. I to moja młoda. Moja, moja młoda siedzi. A pokażę wam, co się uchowało po tej yy, budapesztańskiej... Poczekaj, jak oni na to mówią? Budapesztański bocian, czy czort wie jak. Takie wyszły.
Ja je już za, za obrączkowałem. Okaż się glucie. O. Ja byłem pewien, że może wyjdą blajkopy jasne albo żydki. A tutaj o, dość, że powychodziły na jakichś ogonach dziwnych. Z czym ona się nadeptała, to ja pojęcia nie mam. Ona jest z białoogonem plece, plecatym w parze, więc mówię, albo żydki, albo blajkopki wyjdą. Tu proszę bardzo. Takie okazy. I wiecie co? No, są za duże, ja bym je zutylizował, ale nie no. Duże gnoje już są takie, że a niech sobie żyją już. Będą dwa koki, jak to Hubert powiedział. Gołębia, czyli żeby koka nie było. I co panowie, dzień się kończy, czwartek, nawet tak spoko mino. Ale kiepawa fryzura, o Jezu. Dobra, musi tak być. Betoniareczka stoi, jutro, jutro ją zabieram do siebie. Pierdzielik mi się tutaj zrobił, ale myślę, że tak w miarę ogarnąłem dzisiaj. Dzisiaj muszę przygotować wam film, żebyście na jutro mieli, bo jutro dzień zalewania, więc nie wiem, o której wrócę. One głodne są. Znaczy, pszenica, zobaczcie, że leży. O, pszeniczka jest. A, podłogę dzisiaj sprzątałem. Tak, dzisiaj sprzątałem, dzisiaj wróciłem trochę wcześniej, tam przygotowane jest wszystko na jutro, więc wpadłem, to poogarniałem. Tutaj, tutaj, o, tutaj ułożyłem sobie trzy, trzy bloczki. Z tym kamieniem zrobiłem porządek. O. Do betoniarki go przepłukałem. No ta, już dwa wyskoczyły. No to co jest z wami? Widzicie? No, nawet chcą, chcą coś tam prób, próbują latać. Żałowniki puściłem dzisiaj. Bateria mi się ładuje do wkrętarki, bo bym te półki tu pościągał. Ta samica na górze w tej półce zniesła jajka tam w środku. No, tam na dole żałowniki już wchodzą. Tutaj mówię, muszę zdjąć te skrzynki, bo to jest mi tu całkowicie zbędne. A i na przyszły rok to na lęgi te klatki stąd, y, kratki to wyjeżdżają. To jest nieporozumienie. Jak w te kratki się nawbija tej słomy, tego wszystkiego, to ja nie mogę tego ani doczyścić, ani nic z tym zrobić. Młode. Młodych to jest. Y, do Obrączkowałem dzisiaj, a tamte dwa zaobrączkowałem. I jeszcze tam na górze gdzieś dwa, dwa jaśniaki, to spinek, o Jezu, było siedemdziesiąt, bo to jest numerycznie. Dzisiaj założyłem trzydzieści sześć i siedem, to trzydzieści siedem sztuk jest za, zaobrączkowane. A miałem ich nie puszczać teraz, bo zobaczcie. O. Widzicie, jak idą? Miałem ich nie puszczać, bo jest ten, yy, dużo par, co powyrzucałem jajka. Yy, na tej ścianie tutaj to, tam są jeszcze jedne i tutaj są jeszcze jedne, ale to nie wiem, czy cokolwiek z tego będzie. Yy, wasz fanszaki dzisiaj zaobrączkowałem. A, to wasz fanszaki i tamte dwa jasy, co wam pokazywałem. No tutaj to gnoje siedzą jeszcze wszystko. Dobra, tam filmik jakiś z tego przeglądu z gołębnika wcześniej, żebym nagrał, to zgram to dzisiaj. Może jakoś fajnie zgram, może nie fajnie, zobaczymy. A może zo-, a zobaczmy, jak to wszystko do góry poszło. Mokro jest tutaj, musi ta woda obciągnąć. Zobaczcie, mówiłem? O, a, o. Jest tak ze dwadzieścia sztuk, to wam mówię. Wczoraj to szły, to ginęły z oczu. O, tam już lecą na ziemię. O. Samochodem muszę jechać na myjnię. O, i na kamyki. I na kamyki. Przejdźmy się tam. Zerknijmy. One tu, o, lecą. Wszędzie lecą. O. Mówię, jest, jest. A powyrzucałem im teraz jajka, to będą głupiały. Naturalna sprawa. Ale z drugiej strony, jak te gołębie się puści, to one są inne, żywsze takie. To całkowicie lepiej. Można dawać gryt, nie gryt, co się chce. Eee, to tam. <clears throat> A co, puszczę wam taki filmik. Betoniarka, o, te kratki, że mył dzisiaj w niej. Byłaś. O. Opłukana, opłukana. Tylko tej trawy tu zostało za dużo. Do poprawy będzie. A gdzie one są? A tamte świry? O, a świry tu idą, teraz z tej strony. Tam od strony słońca, jak podejdzie jakiś jasny, to wygląda jak jaszcząb, to one idą w górę, o. Nie wiem, czy je widać. Tam są. No nie tak wysokach, no, no. Nie przesadzaj, Krzysiek. A no ta, przecież woda jest, kur... Muszę je zamykać, przecież one się tak mi pokąpią tutaj zaraz. Ta kratka tutaj, bo to jest do poprawy. No tak, to kałuże wody. Cały, przecież to cały tydzień lało, to te gołębie dopiero dzisiaj tak wyglądają w miarę. W miarę. Miałem im zrobić kąpiel, ale mówię, się wstrzymam. Tamte gdzie są, tam poszły. Zobaczcie. I to idą. Będę musiał chyba ruszyć zaraz, bo to jest ile? Trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, dziesięć sztuk. A ja tam widzę i zwykłe jasne chodzą. O, a te o. Niech pochodzą sobie trochę, Krzysiek zostaw je.
Tam miałem kilka tematów poruszyć, ale to może zostawię je na następny film. No w sumie to wam powiem, że tak co piątek nagrywać te filmy, no to jak po tych rynkach się nie jeździ i nie nagrywa, no to jest naprawdę ciężka sprawa. O, wszystko na podwórko. Idziemy tam jeszcze raz, zerkniemy. W gołębniku, tak jak mówię, no dzisiaj miałem o trzynastej, po trzynastej byłem w domu, więc jeszcze żebym nic nie jadł. Wypiłem kawę gorzką, nie posłodzoną, no to jest... Ty, ty, ty mi na kicie to nie siadaj, niuniek. Jak ja cię na kicie siądę, to ci łeb spadnie. One tam lecą. Nie wiem, co one tam, czy pies tam szczy, czy co. Tylko tam. O, idzie, tu jedno na tatka poszło. U tatka tam chodzą pewnie luzem, a tutaj drugie. I tak, i tak, o, tu chodzi cała plejada, teraz trzy, sześć sztuk tak klepią. A niech chodzą. Dobra, jestem, przyszłem. Musiałem ruszyć więcej, o, zobaczcie. I to jest bez przygotowania, bez niczego, półtora miesiąca. Gdzie? Teraz to już prawie dwa miesiące już tutaj są. A i tak uciekają. O, tu jest białogon i ten widyn. Ten widyn to od razu żebym powiedział, że on nie będzie chodził, nawet mowy nie ma. A one o, tam górą przyszły, wysokach, no ale to o Jezu. Dwoje zjeżdża, troje, czworo. Czworo. A jeszcze tam jest jeden. E, to się poschodzą wszystkie, ale no muszę je przymykać. Ewidentnie muszę je przymykać, są niepoparzone jeszcze wszystkie. O, tam idzie teraz wyjmie z borów znowu. Co za gołębie, dwa miesiące, ludzie. A tutaj? O, jaka chmara. O, chmara, bo ro, rozciąguj się, no rozwlekle chodzą, no to chmara. A ten, tamte dwoje, tro, troje widzę, że zjechało, tam idzie jeszcze jedno, wysokachno. Ale to idzie tam na, na tych sąsiadów. Dobra, powinny się poschodzić. No i dobra, wieczór. U, uchylę, bo może jeszcze coś dojdzie. A ja mam przybliżone. O, oddalimy. Idziemy do gołębnika, zobaczymy. Tamtą stronę już zamknął. O. Co jest z wami? Co jest z wami? No jest, staruchy to będą teraz. O. Biało ogon. Ale to nie. To jest ta łapana z niebieską skówką pewnie. O. Tam jest mój, mój młody, te nierówne plecy, co, co tam ma. O. Jest tego, o kurde, dzisiaj. A, wentylacja chodzi. Dzisiaj to będę miał tutaj zapylone wszystko.
Hmm. Są go, jest tego. Tutaj wyrzuciłem im jaja, jajka dzisiaj. I jednej parze, chyba tej niżej, tutaj żebym wyrzucił, bo ona też chodzi, szuka teraz. O, zesem biało ogonek z tych świeżych. Fajny. O, to fajny, fajny. O, zostały do pełna. Jutro człowiek wyjdzie rano, tylko je otworzy i dopiero się widzimy na wieczór. Murzyniaki są, murzyniaki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk, trzy pary. Trzy pary i pięć młodych w półkach. Jak się uchowają, to co z tego będzie? Dobra, tamte chyba się poschodziły wszystkie. Jak nie, to nie, no nie wiem. Dobra, pozdrawiam.